Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. W dzisiejszym odcinku z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy sportu, a tak naprawdę to mam napisane tak. Marcin Dobrzański, sędzia siatkówki. Zgadza się?
Zgadza się oczywiście.
<laughs> Dobrze. Proszę Państwa, zadzwoniłem do Marcina i mówię, czy pan by się zgodził wystąpić w moim programie, a z drugiej strony słyszę, Wojtek, no co ty mówisz, przecież my się już kupę lat znamy. A skąd my się znamy? A no, znamy się z Urzędu Miasta. A ja mówię, aha, bardzo przepraszam. No i także, no, można powiedzieć, stary znajomy. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa Marcin Dobrzański. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
I lecimy. I lecimy z tym koksem, bo szkoda czasu. Częstochowianin?
Częstochowianin.
Z dziada, pradziada?
Tak.
Mamy w ogóle wiedzę, dziadek na przykład, czym się zajmował pradziadek i tak dalej?
No mój dziadek był elektrykiem i taka zbieżność nazwisk, że mój dziadek, ten dziadek z Częstochowy, może tak powiem, Henryk Dobrzański, tak zwany Hubal, to jest oczywiście zbieżność nazwisk, ale często jak ktoś słyszy moje nazwisko, to tak, pyta, czy nie rodzina.
Aha. Tak. To pyta, czy nie rodzina?
Mówię tak, mój dziadek to Henryk Dobrzański oczywiście.
Aha.
Oczywiście już świętej pamięci, no ale tak się trochę pośmiejemy. No i no mówię, zbieżność nazwisk tylko i wyłącznie.
Aha. Czyli był elektrykiem. Babcia przy domu, czy...
A babcia była przez całe życie krawcową.
A widzisz, poważnie?
Tak jest.
No ale to rozumiem, że kobitkom szyła kostiumy bardziej niż facetom.
A no, pracowała w zakładach pracy, pracowała w guzikarni częstochowskiej.
Aha, czyli tutaj, tak. Szkoła średnia w twoim przypadku to?
Pierwsze liceum ogólnokształcące.
Słowacki? Taki humanista z ciebie?
Zgadza się. Powiedzmy, że tak. <laughs>
<laughs> Mile wspominasz?
Znaczy, tak, bardzo mile. No, większość ludzi, jak się rozmawia, to liceum to takie najfajniejszy okres w życiu.
No wiadomo.
Także ja również się pod tym podpisuję.
A jeżeli miałbyś, Marcin, w ogóle wymienić jakiegoś pedagoga z tych czasów twojej młodości, to kto to by był?
Moim ulubionym pedagogiem Tomasz Pawlikowski. Ja do Słowackiego trafiłem poprzez sport. To był mój trener w AZS-ie, no i on taką fajną ekipę do grania ściągnął właśnie do liceum ogólnokształcącego pierwszego, gdzie praktycznie nie było takich tradycji siatkarskich i nie było nigdy tam takiej silnej drużyny siatkarskiej.
Aha. Mhm.
A Tomasz, no już teraz po tym jak skończyłem i liceum, i studia, jesteśmy na ty, czasami się widujemy.
No, no.
No, stworzył taką bardzo fajną ekipę. Powiedzmy, że namówił nas do tego, żebyśmy uczyli się w Słowackim, no i się udało i Mistrzostwo Częstochowy było swego czasu.
Proszę. To jest tak, że ten sport od dziecka towarzyszył? No bo mówisz, że namówił, żeby, czyli już rozumiem, że szkoła podstawowa to już były normalnie jakieś tam działania w tym kierunku.
W szkole podstawowej tak naprawdę za moich czasów większość chłopaków to grało we wszystko, bo i w piłkę nożną w Żaku grałem, i pływałem w szkole, grałem w tenisa u Janusza Haszcza, później zaczęła się siatkówka u pana Krzysztofa Janika w 48 na północy, no i później z tej siatkówki u Krzyśka Janika trafiłem do AZS-u.
Mhm. Studia to AWF?
Nie, studia aplikowałem na AWF do Katowic, niestety nie udało się, brakło troszkę, no tutaj bym mógł opowiadać przez godzinę co najmniej, czego tam brakło, ale to nie chodziło o punkty, jak się okazało później.
Punktów? No, no, no. No, no.
W każdym razie tam się nie dostałem, nie żałuję tego, zostałem u nas na uczelni w Częstochowie, trafiłem pod bardzo dobre skrzydła do trenera Andrzeja Żeleźniaka i dalej sobie kontynuowałem przygodę z siatkówką.
Aha. Jako AZS Częstochowa?
Jako klub uczelniany AZS Politechniki Częstochowskiej jeszcze wtedy, tak.
Częstochowskiej. Mhm. Czyli rozumiem, że ja rozmawiam z panem inżynierem.
Dokładnie tak.
O kierunku?
Kończyłem inżynierię środowiska.
Inżynier środowiskowy.
Tak.
Jezu, no i super. A magistra też robiłeś?
Tak, oczywiście.
Czyli pan magister inżynier, bo można samego inżyniera zrobić, niekoniecznie trzeba być magistrem.
Tak. Tak, no, magister inżynier.
Brawo, gratuluję. Powiedz mi, Marcin, to jest tak, że co, skończyły się studia, no bo ja rozumiem, że ten sport w tych klubach akademickich, no to była taka jak gdyby no pasja, dodatkowe zajęcia. Czy ty myślałeś kiedykolwiek o zawodowstwie na zasadzie, wiesz o co mi chodzi?
No, znaczy myśleć, może bardziej nie to, że myślałem, ale marzyłem. Tylko że no, prawda jest taka, że jednak centymetrów jest za mało do jakiegoś profesjonalnego uprawiania piłki siatkowej w moim przypadku, bo 184 centymetry na siatkarza to jednak nie jest zbyt wiele, chociaż znane są również takie postacie w świecie siatkówki, że bardzo dużo osiągnęli.
Mhm, mhm.
Natomiast nie w moim przypadku, może też kwestia budowy
Masy, tak.
masy, tak, zgadza się. Z AZS-em jestem związany od 95 roku, bo taką legitymację AZS-u posiadam, czyli w podstawówce już trafiłem do tego AZS-u.
Przez wielu trenerów przeszedłem, ponieważ zmieniały się te kategorie wiekowe, później szkoła średnia, no i po szkole średniej już ten AZS taki w wykonaniu studenckim.
Mhm.
To jest taka, jak to zawsze mówią, AZS to atmosfera, zabawa, sport. No i tak to też bardzo miło z czasów studiów wspominam.
<laughs> Nie znałem tego. Atmosfera, zabawa, sport. Pięknie. Ale słuchaj, jakby nie patrzeć, przyczynkiem do naszej rozmowy, że zaprosiłem cię do programu, było to, że jesteś sędzią siatkówki.
Zgadza się. Zgadza się.
Czyli rozumiem, że siedzisz na tym gnieździe z tym gwizdkiem i mówisz, że dla tych albo dla tamtych, tak?
Tak.
I to jest na, no nie wiem, jak to, na jakim poziomie to jest sędziowanie?
Sędziuję i siatkówkę w tym wydaniu halowym i od tego tak naprawdę każdy arbiter zaczyna i sędziuję też siatkówkę plażową.
Aha.
Jeżeli chodzi o siatkówkę halową, to od początku tego sezonu jestem sędzią, który będzie sędziował Tauron Ligę Kobiet, czyli to jest ta najwyższa klasa rozgrywkowa i pierwsza liga facetów.
Najwyższy? Tak? Mhm. Mhm.
Natomiast na plażówce to jest tak, że jestem po prostu sędzią szczebla centralnego od 2005 roku, no i z biegiem czasu awansowało się od rozgrywek młodzieżowych, później były kobiece, no i później męskie, no i tak naprawdę mogę sędziować wszystko w Polsce.
Czyli można powiedzieć, że jeżeli chodzi o tą halową siatkówkę, no to jesteś na top topów, no jeżeli chodzi o Ligę Kobiecą Polską.
Tak, tak się...
Dobrze, ja mam dla ciebie teraz pytanie, które mnie nurtuje i to nie żebym sobie robił jaja, żebyś nie, wiesz, nie odebrał tego w ten sposób. Na boisku w piłkę nożną jest czerwona kartka i zawodnik musi zejść. Czy jest też taki przepis w siatkówce, czy to męskiej, czy kobiecej, że sędzia może wyrzucić zawodnika z boiska?
Może. Wtedy pokazuję dwie kartki razem żółtą i czerwoną.
Czyli podobnie jak sędzia piłkarski.
Też można wyrzucić zawodnika.
Można, ale to co on musi zrobić, żeby...
Tak.
To już musi być jakieś mega... Bo wulgarne zachowanie.
Wulgarne zachowania.
Bo wiesz, ja lubię bardzo oglądać siatkówkę, oglądam od wielu lat, nigdy nie widziałem takiej akcji podczas meczu, żeby któryś z zawodników został wyrzucony z boiska. Dlatego o to pytam.
No nie zdarza się to na pewno często, ale bywają takie przypadki, że tak.
Bywają. Czyli on na przykład ciebie obraża, ty mu dajesz żółtą, a on nie reaguje na to i dalej cię obraża.
Ale to niekoniecznie musi obrazić sędziego, bo również może się agresywnie czy wulgarnie zachowywać do zawodniczki czy zawodnika po drugiej stronie siatki.
No. Zawodnika.
I też to podlega sankcji.
I to też jest prawda. Aha, czyli możesz wyrzucić. Masz taką.
Tak.
No dobrze.
To jest tak, że jak sędziujesz, to jednak też jesteś oceniany, prawda?
Zgadza się. I powiem to jeszcze wrócę do tego, że mówisz, że mogę wyrzucić, bo to nie jest tak, bo każdy sędzia stara się te zawody prowadzić w taki sposób i to jest taka zasada odwieczna, żeby ten sędzia był jak najmniej zauważalny przez zawodników i zawodniczki.
No. Mhm.
Czyli po prostu nie należy się rzucać w oczy, to nie sędzia jest jakby dokładnie tych zawodów, tylko zawodniczki i zawodnicy.
Głównym aktorem. Długo robi się papiery, żeby dojść do tego poziomu, w którym ty jesteś teraz, to znaczy, żeby sędziować Tauron Ligę?
U mnie trwało to dokładnie 23 lata,
<laughs> Poważnie?
bo wtedy zaczęła się moja przygoda z siatkówką, no ale to szczebelek po szczebelku się awansuje.
No.
No niektórzy mają trochę jakąś taką łatwiejszą czy tam szybszą ścieżkę kariery, natomiast ja na szczebel centralny, czyli na te rozgrywki druga liga i wyżej wszedłem dopiero po 10 latach swojego sędziowania.
Aha. 10 lat, no ja rozumiem, że to jest związane z jakimś stawaniem przed jakąś komisją, jakimiś egzaminami, no i tak dalej, i tak dalej, że masz tą wiedzę teoretyczną taką czy nie inną, tak?
Zgadza się. No testy zdajemy i przygotowujemy się teoretycznie co roku i zawsze są takie szkolenia z reguły na początku sezonu, czyli we wrześniu.
Jest tak. Mhm. Mhm.
No każdy musi te testy zdać. Natomiast kurs sędziowski, tak jak wcześniej pytałeś, no to trwa około pół roku. No i ludzie oceniający, sędziowie oczywiście tam z ogromnym doświadczeniem, którzy obserwują, którzy uczą tych młodych ludzi, bo to z reguły są młodzi ludzie, no są w stanie tak naprawdę określić, czy z tego człowieka coś będzie, jeżeli chodzi o takie preferencje sędziowskie, czy trzeba sobie odpuścić.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, bywa to różnie, bo no, tak naprawdę do kursu przystępuje około 40-50 osób, a tak naprawdę po 10 latach to nie wiem, czy na palcach jednej ręki ci ludzie się pomieszczą, bo
Mhm. No może po drodze się przytrafić, że sędziowie ukradną znak drogowy na przykład, albo jakąś inną <laughs> historię.
<laughs> tak, no,
I to też czasami wpływa na karierę jakby.
różne są przypadki, także to wszystko jest dla ludzi.
<laughs> Wiadomo. Pytanie wścibskie, natomiast muszę je zadać, chociaż ogólnie jest przyjęte, że dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Natomiast ze zwykłej ciekawości chciałbym zapytać, czy sędziowanie na przykład w Tauron Lidze to jest zajęcie społeczne, czy to jest zajęcie, za które mimo wszystko otrzymuje się jakąś gratyfikację finansową?
Tak naprawdę na każdym poziomie rozgrywkowym dostaje się za to wynagrodzenie, no bo to de facto jest praca, którą wykonujemy, poświęcamy swój czas na to, żeby dojechać na zawody, żeby tam spędzić te kilka godzin, dostaje się pieniądze, no i oczywiście jest to opłacalne, natomiast Czy z tego można by było wyżyć, jeżeli by to było jedyne źródło dochodu?
Mhm. Tak. Mhm.
Jeżeli by człowiek sędziował co tydzień taki mecz, to być może tak. Natomiast to nie jest tak, bo czasami w miesiącu na tym najwyższym szczeblu rozgrywkowym sędziuje się tylko jeden mecz, czasami trzy mecze. Także to jest takie dosyć płynne.
Mhm.
Poza tym też należy zwrócić uwagę, że sezon halowy trwa powiedzmy od września do około kwietnia, prawda?
Płynne.
Także to też nie jest przez cały rok.
A potem regularne. Aha. Ale ty jak mówisz, że jakby tak trzy razy w miesiącu i jakby to było 12 razy sezon byłby na okrągło, to żeby się dało utrzymać, to tam podejrzewam, że znowu jakichś strasznych groszy nie ma.
No,
Dobra, dobra, nie, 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 bo później się wszyscy rzucą, rozumiesz, i tych sędziów będzie, wiesz, nie wiadomo ilu.
ja każdego zachęcam, także to nie jest tak, że jest grupa taka i to jest grupa zamknięta.
Tak, nie, no ja wiem. No ale Marcin, to jest tak, że no już ten sędzia to już se siedzi na tym krzesełeczku.
Kto jest chętny, to stoimy, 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 tak, stoimy.
Stoicie? No stoicie, aha, stoicie, okej.
Kiedyś tak było, że faktycznie się siedziało.
<laughs> Aha, a teraz stoicie.
Tak.
Natomiast czy to jest tak, że na co dzień czynnie uprawiasz sport, czy?
Amatorsko jeszcze w siatkówkę grywam, pływam dosyć dużo, bo prawie codziennie.
Aha, aha.
No, staram się ogólnie poruszać na rowerku jeżdżę, także
Nie, no bo ja wiesz, tak spoglądam na siebie i na ciebie, no i różnica trochę jest, że jednak ta sylwetka trzymasz. Gotujesz?
nie gotuję.
A co lubisz najbardziej jeść? Albo co jest takim twoim, wiesz, kurczę, po prostu, że nie ma.
Nie jestem jakiś wybredny. Po prostu może powiem tak, że lubię mięso.
Mięcho, białko.
Lubię mięcho, tak, dokładnie. Nie zapycham się z reguły jakimiś ziemniakami, kluskami.
Aha. Ja ostatnio, rozumiesz, program oglądałem i oni mówią tak, że no jeżeli chodzi o mięso, zwierzynę, najbardziej wartościowa jest wątroba, która jest w miarę tania w sklepach i tak dalej.
Preferuję mięso.
A skąd ten wniosek, że jak drapieżnik upoluje jakiegoś tam jelenia czy coś, to dowódca stada zjada wątrobę i nikt nie ma prawa w ogóle jej dotknąć, bo to jest dla niego ten, no z racji tego, że on dowodzi nimi, nie? No do świata zwierząt odnosząc. Dobra, muzyka jest ważna w życiu czy nie?
Nie jest takim, powiedzmy, u mnie tłem takim, tak.
Dodatkiem. Czyli w radyjko jak gra, to niech se gra, ale.
Ja radyjko, tak. U mnie radyjko i wystarczająco jest to.
Także dobra, to tu się nie zagłębiam. Jest czas na czytanie książek?
Bardzo sporadycznie i raczej synowi pomagam. Też dzieci moje akurat, dzieci nasze, tak, dwójka jest Iga, która ma lat 15 i Janek, który ma lat 13.
Aha. Ile? Dwójka? Pozdrawiamy Igę Janka, ojciec jest w telewizji. <laughs> No.
<laughs>
Bardzo dużo czytają, także wciągnęło ich to.
No, aha, o to fajnie.
No i czasami właśnie czy żona, czy to ja staramy się coś tam poczytać.
Mhm.
Idze już raczej nie, ale Janek chętnie korzysta.
Jaki film zrobił na tobie największe wrażenie, albo jaki byś mi polecił taki, wiesz, który był dla ciebie ważny, jest ważny?
Jakiegoś takiego jednego ulubionego nie mam, natomiast bardzo interesujące dla mnie są filmy dotyczące II wojny światowej, bo to są jednak takie czasy niezbyt odległe, no ale które według mnie trzeba właśnie pamiętać i po prostu gloryfikować to, czego zawdzięczamy tym ludziom, którzy walczyli.
Czyli historia. Niezbyt oglądana. Mhm. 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 Na co dzień jesteś urzędnikiem magistratu częstochowskiego.
Zgadza się.
I czym się zajmujesz?
A zajmuję się sportem i turystyką.
Aha, czyli dział no, promocji, gdy nie, nie. To już jest osobno, czy to raz sport?
Sport, sport. W głównej mierze obiekty MOSiR-u, to jest to, czym się zajmuję.
Mhm.
Wypoczynek dla dzieci i młodzieży, czyli lato w mieście, ferie w mieście oraz turystyka, czyli PTTK w głównej mierze, bo oni tam dużą rolę odgrywają w tej turystyce naszej.
Aha, aha, te tematy. Mhm. Okej. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? No bo jesteś rodowitym częstochowianinem. Co ty w ogóle sądzisz o tym mieście? Ja wiem, że nie możesz powiedzieć źle, bo naczelnik zobaczy i powie, Dobrzański, coś ty tam nawygadywał w tym programie, ale żarty żartami, no.
Ja tak szczerze powiedziawszy, znaczy ja ogólnie jestem rodowitym częstochowianinem, uwielbiam nasze miasto i na każdym kroku, gdzie tylko mogę, to się z nim identyfikuję.
Promujesz.
Promuję miasto, nawet w naszym gronie sędziowskim, tej w wydaniu siatkówki plażowej mamy taką zasadę, że po prostu jak jeździmy razem tam z kolegą, kolega Artur Kucharski, to często i gęsto ubieramy się czy to w bluzy miasta Częstochowy, czy w koszulki.
Mhm.
I szczerze powiedziawszy, bardzo wiele osób z Polski zazdrości nam tego, bo jeździmy praktycznie po całej Polsce, zwiedziliśmy wszystkie województwa, mnóstwo boisk odwiedziliśmy i nigdzie tego nie ma, nigdzie tak, że tak powiem, nie uzewnętrzniają ludzie tego, skąd są.
Mhm. Tego patriotyzmu lokalnego.
Jak...
Ogólnie dobrze, pozytywnie, bardzo fajnie, cieszę się. Czego już tak na koniec tobie życzyć?
No myślę, że najważniejsze to jest właśnie zdrowie, może trochę więcej czasu by się czasami przydało.
Zdrowia, nie? Dla siebie.
Tak jest.
No dobrze, to tak, ja życzę zdrowia, życzę w sezonie przynajmniej 3 meczów do sędziowania. <laughs> No i co, no, żeby wiodło się jak najlepiej. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa chłop jak dąb, jak Państwo widzicie. Zapalony siatkarz, sędzia siatkówki na poziomie Tauron Ligi tej kobiecej, najwyższy poziom rozgrywek, jeżeli chodzi o zespoły klubowe. Ojciec dwójki dzieci, na co dzień urzędnik magistratu. No i cóż mogę powiedzieć, bardzo fajny, w porządku gość. Bardzo dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję pięknie za zaproszenie.
<laughs> Ja również i tu machamy. Trzymajcie się ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa.
Pozdrawiamy. Pa.